Witajcie w kolejnym odcinku motocykli i kładów moich widzów. Ten odcinek osobiście bardzo mi się podoba, ale zaraz zobaczycie dlaczego. Żeby nie robić zbyt długich wstępów, przechodzimy do oglądania, tylko wpadnijcie jeszcze na mojego Instagrama oraz zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli doceniacie moją pracę. Pierwszą osobą tego zestawienia jest Bartek. Bartek, pozdrowienia dla Ciebie. Bartek wysłał nam swojego Peugeot Street Zone 50 z 2017 roku. Cena tego skuterka to 7300 zł. Skuter kupiony został w połowie kwietnia w salonie. Prędkość maksymalna to 55 km na godzinę, a po odblokowaniu powinien osiągnąć 95 km na godzinę. Silnik Euro 3 w dwusuwie. Jest z niego bardzo zadowolony. W ogóle w tym miejscu, jako że Bartek wysłał mniej opisu, powiem wam, że ten odcinek będzie przykładem na to, że to nie cena motocykla jest tutaj ważna, lecz to, jak bardzo widz się stara, by pokazać swój sprzęt z jak najlepszej strony. Nie musisz posiadać sprzętu za 20 tysięcy złotych, żeby mieć ocenę 10 na 10. Jeżeli zrobisz super zdjęcia, postarasz się i wyjedziesz za miasto, nagrasz dźwięk silnika, to masz największe szanse, by mieć maksymalną ocenę. A te zdjęcia, które robione są pod domem, naturalnie będą miały niższą ocenę i dużo trudniej będzie takimi zdjęciami osiągnąć wyższe pułapy, choć nie mówię, że to nie jest możliwe. Poza tym przeczytajcie sobie opis, tam jest info na temat tego, co i jak oceniam. Stali widzowie o tym oczywiście wiedzą, ale nowi niekoniecznie. Dotyczy to wszystkich serii z widzami, czyli motocykli, kładów, rowerów oraz samochodów moich widzów. Tak czy tak, Bartkowi dajemy ocenę 6 na 10. Kolejną osobą tego zestawienia jest Dawid. Dawid, żółwik dla Ciebie. Dawid wysłał nam motorower marki Romet Arrowfly 50. Moc motorowera to 5 koni mechanicznych z groszami. Motorower kupiony za cenę 3000 zł. Szukał on tego modelu po całej Polsce, a ten jego model znalazł 25 km od jego domu. Motorower ten był kupiony z przebiegiem 2000 km. Zastanawiacie się, czemu taki mały przebieg? Ponieważ poprzedni właściciel miał karę od rodziców i sprzęt stał cały rok w garażu. Rok produkcji 2014, przez poprzedniego właściciela kupiony w 2015. Dawid kupił ten sprzęt jeden dzień po jego bierzmowaniu. Maksymalna prędkość, jaką nim osiągnął, to 106 km na godzinę z dużej górki, a na prostej to średnio około 75 km na godzinę. W planach Dawid ma zmianę jeszcze cylindra na 75 cm3. Co do tego sprzętu, poleca go każdemu. Jest bardzo wygodny i ekonomiczny, spala około 3 litrów na 100 km. Dawid dodał mnie na snapie, subskrybuje mnie od momentu, gdy miałem około 15 tysięcy widzów i bardzo lubi mnie oglądać. Dzięki wielkie, Dawid. A wy, widzowie, dajcie znać w komentarzach, od ilu tysięcy subów wy mnie subskrybujecie. Bardzo doceniam każdego widza, ale jestem bardzo ciekawy, co napiszecie. Dawid jeszcze wspomniał, abym powiedział na filmiku, że to jego kolega pomógł mu znaleźć ten motorower, no i ode mnie ocena 8,7 na 10.
Kolejna osoba, Adam. Adam, pozdrowienia dla Ciebie. Adam wysłał nam Bezera Yankee z 2016 roku, zakupiony przez niego w 2017. Pojemność tego sprzętu to 50 cm3, moc to 2,8 kW. Silnik czterosuwowy. Motocykl ten jest bardzo zwinny, idealny na pierwsze moto. Ma przejechane ponad 1000 km, a normalnie na prostej osiąga około 80 km na godzinę przy wadze 65 kg. Po roku użytkowania Adam może powiedzieć, że ten Benzer jest świetnym motorowerem, ale niestety musi się z nim powoli żegnać, ponieważ nie wystarcza mu mocy. To na tyle z opisu, ocena 7,5 na 10. Kolejna osoba, Paweł. Paweł, pozdrowienia dla Ciebie. Paweł ma 14 lat i wysłał sprzęcik swój i swojego kolegi. W tym miejscu chciałbym pozdrowić Dominika. Paweł Cię pozdrawia. Skuter Pawła jest super wygodny i kompaktowy. Wyciąga około 90 km na godzinę. Osobiście Paweł jechał nim najszybciej 80 km na godzinę. Pojemność to 70 cm3. Jest jego drugim właścicielem, rok produkcji to 2005 rok. Skuter jest na pasek napędowy, chłodzony cieczą. Skrzynia biegów automatyczna, ma sportowy tłumik i oczywiście gaźnik. Na 100 km pali 2 litry, jest czterosuwem. Sam skuter jest w świetnym stanie, co widać w sumie na zdjęciach. Paweł, dostałem jeszcze od Ciebie dźwięk silnika, ale nie wiem, czemu nie mogę go otworzyć. To pewnie przez jego format, a mój program, który obsługuje takie pliki, mówi, że nadesłany przez Ciebie dźwięk jest uszkodzony. Także tak czy tak daję Ci ocenę 7,3 na 10. Kolejną osobą tego zestawienia jest wspomniany wcześniej Dominik. Dominik, pozdrowienia dla Ciebie. Dominik wysłał nam swojego quada marki KXD Moto. Został zakupiony w 2016 roku, w salonie kosztował 2,5 koła. Pojemność to 125 cm3. Jest dosyć wygodny, ale jest też awaryjny. Ma 4 biegi, 3 do przodu i 1 do tyłu. Silnik jest na łańcuch, chłodzony powietrzem. Quadem tym fajnie się driftuje. Pomimo awaryjności poleca go z całego serca. Dominik chciałby pozdrowić jeszcze swojego kolegę Pawła, no i Paweł, pozdrowienia od Dominika lecą do Ciebie. Tak samo tutaj dostałem dźwięk silnika, no i szkoda, bo dźwięk także jest uszkodzony. Pewnie nagrywaliście tym samym telefonem i był to iPhone, chociaż wiele osób nadsyła mi pliki w tym rozszerzeniu i nie mam z nimi problemów. Tak czy tak, ocena 7,3 na 10. Kolejna osoba tego zestawienia, Mateusz. Mateusz ma 17 lat i pozdrawiam Cię serdecznie. Mateusz mieszka na Śląsku i chciał być w filmie, wysyłając swoje zdjęcia, a tak naprawdę zdjęcia Simsona SR50. Rocznik tego skutera to 1989 rok. Ma pojemność 50 cm3, a ma w planach zrobić jeszcze tuning na 70. Skuter ma 4 konie mechaniczne mocy, silnik 2T, skrzynia czterobiegowa, gaźnik Simsona S51. Waży 83 kg, a potrafi sam uciągnąć 260 kg. Najwięcej Mati jechał nim 80 km na godzinę, a ma przejechane około 40 tysięcy km.
Skuter ten został kupiony z jego ojcem oraz bratem na wiosnę 2016 roku. Jeździ się nim bardzo przyjemnie, jest to stara motoryzacja. Nie miał z nim żadnych problemów, było w nim wymieniane co prawda kilka rzeczy, takie jak osłona świateł, wydech czy akumulator. Porównywał on sobie ten skuter ze skuterem jego kolegi, posiada on jakiś nowy model z 2015 roku, praktycznością i pakownością nie może się z nim równać. W planach Mateusz miał jeszcze to, aby go lekko odrestaurować, no i tutaj widzicie tak naprawdę zdjęcia już po tym procesie. Mateusz mi nadesłał właśnie lepsze zdjęcia, no i je użyję do filmiku. Z mojej strony ocena 9,7 na 10. Do oceny 10 na 10 brakło tak naprawdę tylko dźwięku silnika. Kolejną osobą jest użytkownik, który się nie przedstawił, ale tak czy tak lecą pozdrowienia dla Ciebie. Nieznany nam użytkownik chciałby przedstawić nam swój motocykl, który posiada od 2 lat. Jest to Kawasaki KX80, rocznik 95. Bardzo przyjemnie się tym moto jeździ, ponieważ jest założona nowa tylnia opona, no i sam moto jest bardzo, bardzo lekki. Nie brakuje mu mocy w terenie, ma on aż 23 konie mechaniczne. Ponadto ma bardzo dobre zawieszenie, laga to Sanchez, a tylny amortyzator to Fox, no ale ogółem w planach jest jeszcze zmiana tego moto na KTM SX 125. Jeżeli jest jakiś użytkownik tego KTM-a, dajcie znać w komentarzach, powiedzcie, jak się te motocykle sprawują. Ode mnie ocena 7 na 10. No i ostatnia osoba tego zestawienia to Dominik. Dominik, pozdrowienia dla Ciebie. Dominik chciałby zaprezentować swój motocykl, który w sumie dostał od rodziców. Ten Keeway został zakupiony w 2015 roku przez jego ojca do użytku właśnie przez niego. Jednak w tym roku, w 2018, na początku kwietnia, dostał go on. Moto ten kosztował 8000 zł, ma potężną moc, a mianowicie 125, 10 koni mechanicznych. Przejechany ma 4000 km. Jest to motocykl nadający się do komfortowej jazdy, ale na odległości około 100 km od domu. Przynajmniej dla niego. Oczywiście można nim jeździć nawet nad morze, a sam Dominik mieszka w Krakowie, także dosyć duży dystans, jednak przed taką podróżą radziłby kupić sobie jakąś podkładkę pod pośladki oraz robiłby dosyć często przerwy. Ogólnie ten Keeway bardzo mu się podoba, jest dobrze wykonany i dobrze wyposażony. Przez 3 lata od zakupów nie ma z nim żadnych problemów. Przy optymalnej jeździe pełen bak starczy na około 2 tygodnie. Moto posiada elektroniczny wyświetlacz, a na nim godzina, biegi, prędkość, przebieg oraz posiada również fizyczny obrotomierz. Dominik dodaje, że ma on stopkę, ale jeżeli jest ona rozłożona, no to moto oczywiście nie odpali się. Jest tak w sumie w większości motocykli. Ten Keeway posiada jeszcze blokadę kierownicy. Jeździ się nim super, ponieważ jest dobrze wyposażony i wykonany, lecz jedyne jego zastrzeżenie to zbyt mały promień skrętu. Ponadto podczas zmiany biegu z pierwszego na drugi włącza się czasem luz i trzeba jeszcze raz zmienić. Na zakończenie moto został kupiony w salonie, najszybciej udało się nim pojechać 114 km na godzinę, uparci pojadą 120, oczywiście z góry. Posłuchajcie jeszcze dźwięku silnika, zobaczcie, jak to moto brzmi.
No i wszystko już jest jasne. Ocena 10 na 10. Najlepsze zdjęcie w tym zestawieniu i jedne z najlepszych w całej serii. To wszystko w tym odcinku. Jeżeli odcinek podobał Wam się, no to dajcie lajka, no i zostawcie subskrypcję na kanale. Nadsyłajcie swoje sprzęty. Fajnie gdyby było więcej quadów, ponieważ ostatnio zauważyliście, że jest ich troszeczkę mniej. Tak czy tak ode mnie to wszystko. Do usłyszenia.